Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, wam kolejny odcinek z Clash Royale, moi drodzy. W dzisiejszym odcinku przyszedł czas, aby wbić sobie kolejną sezonową arenę, czyli dwanaście tysięcy pucharków, moi drodzy. W tym sezonie mamy tutaj jakąś yy, wyspę Smoka, moi drodzy, więc wyspa Smoka będzie zaraz bijana, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Lecimy oczywiście od razu z giereczką, wy, moi drodzy, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Lecimy po sto tysięcy subów na tym kanale, więc kto z was jeszcze nie subuje, strzelcie suba. No i lecimy, gramy tym moim deckiem. Powiem wam, że na, moi drodzy, pucharkach fajnie idzie. Na pucharkach naprawdę fajnie idzie. Na rankedach, od kiedy zmieniłem, moi drodzy, piecyk na Walkirię, też nie najgorzej idzie, więc y, uważam, że spoko. Czy on skręci aż tam? Skręci, oczywiście, że skręci, widzę. On by nie skręcił. Klasa, dobra, no generalnie kolega... Kolega tutaj mi nic nie zadał, kolega jest dosyć słaby póki co, zobaczymy, co on jeszcze tutaj wymyśli. Okej, walnął coś takiego, no to jest dobre połączenie, bo ja nie wiem, jak tego defnąć na razie. Okej, klasa, teraz możemy to defnąć właśnie armią. Nie najgorzej, coś tam zadał, trzeba będzie uważać, żeby tą Teslę zostawiać jednak na, moi drodzy, właśnie tego Hog Ridera, inaczej może być lekki problem. Tutaj te wariaciki prawie się wszystkie wybiły. Nie wiem, co on jeszcze ma, czym mnie może zaskoczyć, więc rzucimy takiego Electro Gianta, może troszeczkę risky, ale może się też opłacić, bo no, musimy sprawdzić po prostu, co chłopak ma. Nie będę zużywał na to strzałek, bo to i tak zostanie znokautowane. Bardzo fajnie, moi drodzy, no i jakiś tam damage wleci. Myślę, że tak do dwóch tysięcy można to obić, no ale akurat defnął, więc jednak aż do dwóch tysięcy nie, ale dwa tysiące czterysta jest, więc spoko. Rzucamy znowu Inferno Dragona, on fajnie to powinien skontrować. Net nie wiem, czy będzie potrzebne cokolwiek dodatkowego, żeby to defnąć. Bardzo ładnie, wszystko się pięknie defnęło. Jest dobrze, mamy na pewno więcej eliksiru od niego. On jeszcze wali fireballa, my rzucamy dzięki temu balona. On ma lekką lipę teraz, on ma na pewno lekką lipę, więc wydaje mi się, że pierwszy meczyk bardzo dobrze nam się tutaj zapowiada, naprawdę bardzo dobrze nam się zapowiada. Jak on rzuci tego Hoga, no to ja mam oczywiście Teslę, mogę jeszcze w razie czego tam sfireballować, dlaczego by nie, żeby to dobić, bo mam full elixir, czekamy na podwójny jeszcze. No i zobaczymy, co on zrobi, zobaczymy, co on zrobi, tak? My czekamy, moi drodzy, co on tutaj wykmini, rzucamy sobie coś takiego, klasa, rzucamy jeszcze Valkyrię, żeby tutaj jakiś damage dodatkowy wszedł, no ten balon trochę nam zada. Nie mamy na razie nic na jego, moi drodzy, Gianta, Szkieletona, więc troszeczkę problem, ale myślę, że do ogarnięcia rzucamy jeszcze sobie tutaj szybkie strzałki. Jakby się udało tego Electro Gianta mojego tu wsadzić, to by była klasa. Dobra, bardzo dobrze. No on ma lekki problem, bo nie wiem, czym on to defnie, szczerze mówiąc. Defi to tym Giantem, no to ten Giant zostanie znokautowany przez mojego Inferno Dragona, więc szczerze mówiąc spoko. Fajnie, że to właśnie zostanie skontrowane. Możemy sobie rzucić szybkiego balona, możemy sobie rzucić jeszcze tutaj Teslę. Dobra, Valkyria, która też tam w miarę coś zdziała, więc nie najgorzej.
Dobra, S G jeszcze odciąga bardzo ładnie od tej Tesli, pięknie, rzucamy jeszcze sobie tutaj szybkie strzałeczki, no to będzie zwycięstwo, piętnaście sekund do końca, wątpię, żeby on cokolwiek zdziałał, więc tutaj raczej mamy, moi drodzy, wygraną. Więc fajny pierwszy meczyk, zobaczymy, jak nam pójdzie laścik o wbicie właśnie dwanaście tysięcy pucharków i kolejnej sezonowej arenki. No oczywiście co sezon nie będę nagrywał, że co sezon wbijam nową sezonową arenę, to jest bez sensu, ale no nigdy dwanaście tysięcy pucharków nie miałem. Więc jako że teraz dobijam po raz pierwszy, no to nagram odcinek, biję trzynaście, nagram, biję czternaście, nagram, biję piętnaście, też nagram i już później nie będę nagrywał, no bo nawet nie wiem, czy się da wbijać powyżej piętnastu, szczerze mówiąc. No i co my tutaj mamy? dwa i pół tysiąca wildcardów, więc spoczko. No giereczka o wbicie właśnie kolejnej arenki, więc lecimy, zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy uda nam się znowu tak łatwo wygrać jak przed chwilą. Ziomeczek też ma jedenaście tysięcy dziewięćset, możemy mu tutaj jakiegoś good lucka walnąć. I zobaczymy, co tutaj wyniknie. Rzucamy sobie, moi drodzy, tą Walkirię, żeby sobie przesajklować. On rzucił, yy, moi drodzy, Wizarda, okej. Mm, zobaczymy, co on jeszcze tutaj postawi ciekawego, bo na razie to za bardzo nie wiadomo. Rzucimy może tego Dragona, dobra, fajnie, jeszcze szybkie strzałeczki. Nie najgorzej to wyszło, mamy przesajklowane dwie karty, do których mam ewolucję i teraz sobie na spokojnie czekamy, on nic nie zadał, myśmy też nic nie zadali. No jeżeli chodzi, moi drodzy, o eliksir, no to na pewno on wyszedł troszeczkę lepiej. Możemy sobie rzucić Tesla, żeby tutaj te Fire Spirity nam nic nie zadawały, więc na spokojnie sobie to defniemy. Poczekamy, co on jeszcze dorzuci do tego. Rzuca Walkirię, no to Walkiria też zostanie w miarę fajnie defnięta. Zróbmy sobie coś takiego i zróbmy sobie coś takiego, dzięki czemu, moi drodzy, ta armia szkieletów znokautuje tego Hoga. Dobra, jest klasa, nic mi nie zadał, jeszcze leci tam, moi drodzy, Electro Giant, z tyłu jeszcze mamy całą armię szkieletów. No jak on nie rzuci tutaj coś, co to defnie, no to ma lekki problem. Widzę, że on jeszcze tutaj generalnie lekko spanikował. Chciałem walnąć Fireballa, ale myślałem, że mu zbiją tą ochronkę. Jako że ta ochronka nie została zbita, to szkoda rzucać Fireballa. Póki co dalej ziomeczek mi nic nie zadał, moi drodzy, więc powiem wam, że naprawdę bardzo dobrze to wygląda. Rzucamy sobie Walkirię na spokojnie. Walkiria sobie to defnie. Yy, I możemy rzucić za chwileczkę balona. On rzuci wtedy, moi drodzy, yy, hordę, więc trzeba będzie to jakoś skontrować. Rzućmy sobie może elekt-, znaczy tego Inferno Dragona z tyłu. Zobaczymy, czy on rzuci znowu tą Walkirię, czy jednak teraz oszczędzi i, i... Okej, dobra, robi coś takiego. Czy to skręci? Nie wiem, czy to skręci. Skręciło, dobra, klasa. Rzucamy jeszcze Fireballa w to, bo tutaj może być lekki problem. Wydaje mi się, że bez problemu to skontrujemy. No jedynie co zadał, to trzysta H P jakimś Fire Spiritem, <laughs> więc bardzo dobrze mi idzie defienie tego. Znowu on nie będzie miał za bardzo postaci na defnięcie mojego Electro Gianta, więc sobie rzucamy szybkie strzałeczki. Nie wiem, po co on to walnął, szczerze mówiąc. Rzucamy sobie Electro Gianta i zobaczymy, co on właśnie rzuci na defienie. Możemy walnąć Inferno Dragona, myślę, że to będzie dosyć dobry ruch. Zobaczymy, co tutaj zdziałamy. Fajnie tam coś jeszcze obija ten wariacik, więc jest klasa. Jeszcze tutaj nie najgorzej, czterysta H P, jest naprawdę bardzo dobrze, jest naprawdę bardzo dobrze, moi drodzy. Mamy Fireballa, więc zaraz sobie go będziemy mogli właśnie zużyć na to. Pięknie on to wszystko postawił, stary, no medal ci się należy, mordeczko.
Normalnie ci się medal należy, wariacie, że ty tak pięknie tutaj wszystko <laughs> ustawiasz mi, po to, żebym ci zadał jak najwięcej damage'a. No i rzucamy jeszcze raz Electro Gianta, on sobie idzie do przodu, wątpię, żeby on go defnął tak, żeby on nic nie zadał. My sobie już możemy na spokojnie z tyłu przygotować jakiegoś Inferno Dragona, możemy sobie przygotować również Tesla, yy, możemy sobie przygotować Fireballa, żeby tutaj wszystko znokautować, co on tutaj postawi. Bardzo dobrze, mamy jeszcze strzałki, które też możemy oczywiście wywalić. No pięknie, bardzo ładne giereczki moim zdaniem. Bardzo do-, piękne, moi drodzy, gry o wbicie właśnie dwunastu tysięcy pucharków, wszystko przekminione, bardzo dobrze rozegrane. Mamy jeszcze Lucky Dropa na koniec, sześćset dziewięćdziesiąt sześć golda, troszeczkę mało, kolejne poziomy jeszcze karnetów bite. Piękny meczyk, piękny meczyk, piękny odcinek moim <laughs> zdaniem. Znowu sześćset dziewięćdziesiąt sześć golda, co jest? I mamy, jak widzicie, dwanaście tysięcy pięćdziesiąt, nowa arena odblokowana. Mm, tutaj mamy na przykład trzy tysiące golda, dwieście pięćdziesiąt jakichś kart zwykłych chyba. Ta, to są common karty, trzy tysiące golda, dwa tysiące pięćset white cardów. Uuu, tu jest fajna skrzyneczka, fajna skrzyneczka i mamy jakiś, moi drodzy, później, y, badge, jak widzicie. Y, no to myślę, że kolejny odcinek zamiast na trzynastu tysiącach to zrobimy na trzynastu tysiącach pięćset. Y, no bo tam jest po prostu kolejna arena sezonowo, a potem jest za ile? Za piętnaście? Tak, no to zamiast za trzynaście to zrobię trzynaście pięćset, żeby po prostu było, że, że wbijam tą nową arenę. Fajnie wygląda. Party Beach podoba mi się. Ta, co jest teraz, to ona już chyba kiedyś była. Yy, tak mi się wydaje, że ona za coś była. Ona chyba była w sezonie z Inferno Dragonem na ewolucji jako rankedowe, czy coś takiego, nie wiem, tak, tak mi się wydaje. A tutaj na samym końcu ładna arenka Magic Academy. No zobaczymy, czy uda nam się aż tam dojść. Na razie niedawno się zaczął sezon, dwanaście koła już mam, więc zobaczymy, może akurat wbijemy. Ja, moi drodzy, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam odcinek wam się spodobał, że tak, łapeczkę w górę. Zasubskrybujcie ten kanał, żeby na bieżąco żadnego odcinka nie przegapić. Lecimy po sto tysięcy subskrypcji. Zapraszam bardzo serdecznie na mój główny kanał, tam robimy, moi drodzy, live'iki, wbijajcie też na Kika, wbijajcie też na mojego Instagrama. Trzymajcie się, cześć!